W małej, zapomnianej przez wielki świat wiosce, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej w rytmie pór roku, żył starzec imieniem Stanisław. Miał siedemdziesiąt pięć lat, a jego twarz była jak mapa życia, poorana bruzdami trosk i ciężkiej pracy, ale oczy wciąż miały w sobie blask niezachwianej wiary. Jego dłonie, sękate i spracowane, przez ponad pięćdziesiąt lat pielęgnowały stary sad jabłoniowy, który odziedziczył po swoim ojcu, a ten po swoim. Każde drzewo było dla niego jak dziecko, znał każdą gałąź, każdy pąk i każdy owoc. U jego boku trwała wiernie żona, Janina, kobieta o sercu tak wielkim jak stodoła i uśmiechu tak ciepłym jak letnie słońce. Razem tworzyli obraz prostego, pobożnego życia, w którym największym skarbem była miłość do Boga i do siebie nawzajem. Mieli jednego syna, Marka. Marek był ich dumą i ich największym bólem. Wysłali go na studia do wielkiego miasta, wkładając w jego edukację ostatni grosz. Stanisław sprzedał nawet niewielki kawałek lasu, pamiątkę po dziadkach, aby synowi niczego nie brakowało. Marek skończył studia, znalazł dobrą pracę w korporacji, kupił drogi samochód i eleganckie mieszkanie. Ale wraz z sukcesem materialnym w jego sercu coś umarło. Zaczął wstydzić się swojego pochodzenia, prostych, wiejskich rodziców. Wstydził się ich spracowanych rąk, ich niemodnych ubrań, ich głębokiej, w jego mniemaniu, zacofanej wiary. Wizyty w domu stawały się coraz rzadsze, a telefony coraz krótsze i bardziej zdawkowe. Kiedy przyjeżdżał, przywoził ze sobą chłód i pogardę. Patrzył na stary dom z obrzydzeniem, na sad z lekceważeniem, nazywając go nierentownym kawałkiem ziemi. Słowa, które kiedyś wyrażały miłość, teraz ociekały jadem. Tato, kiedy wreszcie zrozumiesz, że ten świat modlitwy i jabłek już dawno umarł? Dziś liczą się pieniądze, koneksje, a nie jakieś tam błogosławieństwo, mawiał, śmiejąc się gorzko. Stanisław i Janina znosili to w milczeniu. Ich serca krwawiły, ale nigdy nie odpowiedzieli mu złością. Każdego wieczoru klękali przy starym, drewnianym łóżku, a ich spracowane dłonie splatały się na okładce zniszczonej Biblii. Ich modlitwa była zawsze taka sama. Panie Jezu, szeptał Stanisław, a łzy spływały po jego pooranej twarzy. Nie prosimy o bogactwa ani o wygodne życie. Prosimy o duszę naszego syna. Zmiękcz jego serce z kamienia, Panie. Przypomnij mu o miłości, którą go obdarzyliśmy. Pokaż mu, że Twoja droga jest jedyną prawdziwą drogą. Nie prosimy o karę dla niego, ale o jego zbawienie. Amen.
I tak mijały miesiące, a przepaść między nimi a ich jedynym synem stawała się coraz głębsza, niczym kanion wyżłobiony przez lodowatą rzekę obojętności. Nadeszła jesień, a wraz z nią czas zbiorów. Tego roku jabłka obrodziły wyjątkowo obficie, gałęzie uginały się pod ciężarem soczystych, czerwonych owoców. Było to Boże błogosławieństwo, ale dla dwojga staruszków także ogromne wyzwanie. Plecy Stanisława bolały go od samego rana, a reumatyzm w dłoniach Janiny nie pozwalał jej na długą pracę. Potrzebowali pomocy. Potrzebowali swojego syna. Z drżącym sercem Stanisław wykręcił numer Marka. Głos w słuchawce był zimny i niecierpliwy. Czego chcesz, tato? Jestem zajęty. Stanisław przełknął ślinę. Upokorzenie ścisnęło mu gardło. Synku, zbiory w tym roku są tak wielkie, nie damy rady sami z matką. Czy mógłbyś przyjechać chociaż na jeden, dwa dni? Potrzebujemy twoich silnych rąk. Po drugiej stronie zapadła cisza, a potem wybuchł śmiech. Okrutny, pozbawiony ciepła. Silnych rąk? Tato, moje ręce są od zarabiania pieniędzy, od podpisywania kontraktów wartych setki tysięcy, a nie od zbierania jakichś jabłek, które są warte grosze. Zatrudnijcie sobie kogoś. Stanisław próbował tłumaczyć, że ich na to nie stać, że to tradycja, że... Ale Marek mu przerwał. To wasz problem, ja mam swoje życie. I się rozłączył. Stanisław stał z telefonem w dłoni, a jego świat się zawalił. Jednak to, co najgorsze, miało dopiero nadejść. Dwa dni później, gdy Stanisław i Janina, zmęczeni do granic możliwości, zbierali owoce do starych, wiklinowych koszy, pod dom zajechał lśniący samochód Marka. Ich serca na chwilę zabiły z nadzieją. Może się opamiętał? Może sumienie go ruszyło? Ale Marek wysiadł z samochodu nie po to, by pomóc. Na jego twarzy malowała się chciwość. Przyszedł z gotową umową od dewelopera, który chciał kupić ich ziemię pod budowę luksusowego osiedla. Podpiszcie to, rzucił oschle, kładąc papiery na starej drewnianej ławie. Dostaniecie trochę pieniędzy, kupicie sobie małe mieszkanie w bloku, a ja będę miał wreszcie święty spokój. Skończy się ta wasza wiejska nędza. Stanisław spojrzał na syna, a w jego oczach nie było gniewu, tylko bezbrzeżny smutek. Synu, tej ziemi się nie sprzedaje, tu leżą nasi ojcowie, to jest nasze dziedzictwo, nasza historia, to jest wszystko, co mamy.
Marek wpadł w furię. Jego twarz poczerwieniała z wściekłości. Dziedzictwo? Historia? Krzyknął, chwytając pełen kosz pięknych, starannie ułożonych jabłek, które Stanisław właśnie zebrał. Z całej siły rzucił nim o ziemię. Owoce potoczyły się w błoto, niektóre pękły, inne zostały zgniecione pod jego drogimi, skórzanymi butami. To jest wasze dziedzictwo, kupa zgniłych owoców. Nic nie jesteście warci, ani wy, ani ta wasza ziemia. Stanisław zaniemówił z bólu. Podszedł bliżej, jakby chciał ochronić zniszczone owoce własnym ciałem. Wtedy Marek, zaślepiony gniewem, odepchnął go. Starzec, osłabiony i zaskoczony, stracił równowagę i upadł ciężko na wilgotną ziemię. Janina krzyknęła z przerażenia. Ale Marek nawet na niego nie spojrzał. Wsiadł do samochodu, z piskiem opon ruszył z miejsca, ochlapując leżącego ojca błotem i zniknął w tumanach kurzu. To był cios, który zdawał się aktywować samą sprawiedliwość niebios. Marek jechał szybko, adrenalina i gniew pulsowały mu w skroniach. Wmawiał sobie, że postąpił słusznie, że próbował im pomóc, a oni byli niewdzięczni. Ale gdzieś w głębi duszy czuł zimny, pełzający niepokój. Zapadł zmrok. Droga powrotna do miasta wiodła przez długi, opustoszały odcinek, otoczony starymi, płaczącymi wierzbami. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, silnik jego nowoczesnego samochodu zakrztusił się i zgasł. Światła zamigotały i zgasły. Zapanowała absolutna cisza i ciemność. Marek zakłął pod nosem, próbując ponownie uruchomić auto. Nic. Wysiadł, trzaskając drzwiami. Zasięgu w telefonie oczywiście nie było. Był sam, w środku niczego. I wtedy, w świetle księżyca, które przebiło się przez chmury, zobaczył postać stojącą na środku drogi. Nie była to postać groźna, ale emanowała z niej tak potężna aura spokoju i władzy, że Marek poczuł, jak włosy jeżą mu się na głowie. Gdy postać podeszła bliżej, zobaczył twarz, pełną miłości, ale i bezgranicznego smutku. Oczy tej postaci patrzyły na niego tak, jakby znały każdą jego myśl, każdy jego grzech, każdą tajemnicę jego serca. Marka sparaliżował strach, jakiego nigdy w życiu nie czuł. Chciał uciekać, ale jego nogi były jak z ołowiu. Postać przemówiła, a jej głos, choć cichy, zdawał się wibrować w całej jego istocie. Marku, synu Stanisława i Janiny. To nie było pytanie, to było stwierdzenie. Marek wiedział, w głębi duszy, która dawno nie odzywała się tak głośno, wiedział, kim jest ten, który stoi przed nim. To był Jezus.
Dlaczego mnie prześladujesz? Zapytał Pan, a jego głos był łagodny, ale każde słowo uderzało w Marka z siłą młota. Prześladujesz mnie w moich dzieciach, które dały ci życie. Dlaczego depczesz owoce ich miłości, które pielęgnowali dla ciebie przez tyle lat? Zanim Marek zdążył pomyśleć, Jezus położył mu dłoń na czole. Świat wokół niego zawirował i zniknął. Znalazł się w przeszłości. Zobaczył swojego ojca, młodszego o trzydzieści lat, który po całym dniu pracy w polu, przy świetle naftowej lampy, strugał mu drewnianego konika na biegunach. Czuł zapach drewna i potu swojego ojca. Zobaczył swoją matkę, która całą noc nie spała, czuwając przy jego łóżku, gdy miał wysoką gorączkę, chłodząc mu czoło mokrymi szmatkami. Czuł jej strach i jej bezgraniczną miłość. Widział, jak sprzedawali jedyną krowę, aby kupić mu pierwszą porządną parę butów na wyjazd do miasta. Zobaczył dziesiątki, setki scen poświęcenia, wyrzeczeń, modlitw szeptanych nad jego snem. Czuł na własnej skórze ich ból, ich nadzieję, ich dumę z niego. Jeśli ta historia porusza wasze serca i przypomina o miłości waszych rodziców, zostawcie łapkę w górę, aby to przesłanie dotarło do jak największej liczby osób. Wizja zmieniła się gwałtownie. Nagle Marek znalazł się w ciele swojego ojca. Czuł ból w starych kościach, gdy upadał na ziemię. Czuł chłód i wilgoć błota na policzku. Ale co gorsza, czuł to, co czuł jego ojciec, nie ból fizyczny, ale rozdzierający ból zdradzonego serca. Patrzył na siebie, na swoją własną twarz, wykrzywioną w grymasie pogardy i wściekłości. Słyszał swoje własne okrutne słowa, które raniły głębiej niż jakikolwiek nóż. Czuł łzy bezsilności i zawodu, które formowały się w oczach jego ojca. To uczucie było tak druzgocące, tak potworne, że Marek krzyknął w bezgłosnym przerażeniu. I wtedy nadeszła trzecia wizja, najstraszniejsza ze wszystkich. Zobaczył swoją przyszłość. Luksusowe mieszkanie było puste i zimne. Jego przyjaciele zniknęli, gdy tylko stracił pracę i pieniądze. Siedział sam, otoczony drogimi meblami, które nie dawały żadnego ciepła. W ręku trzymał butelkę wódki. Zadzwonił telefon. Ostchły głos poinformował go, że jego rodzice zmarli kilka tygodni temu. Zostali pochowani przez sąsiadów, bo nikt nie mógł się z nim skontaktować. I wtedy ściany mieszkania rozpadły się, a on sam zaczął spadać w czarną, bezdenną otchłań samotności i wiecznego żalu, w miejsce, gdzie nie ma miłości, nie ma przebaczenia, nie ma Boga. W miejsce, które przygotował sobie własną pychą i okrucieństwem.
Wizje skończyły się tak nagle, jak się zaczęły. Marek leżał na zimnym asfalcie, trzęsąc się i szłochając jak dziecko. Cała jego arogancja, cała jego duma, cały jego materializm zostały zmiażdżone i obnażone jako bezwartościowe śmieci. Podczołgał się do stóp Jezusa i objął je, zraszając je swoimi łzami. Panie, zgrzeszyłem, łkał, a słowa z trudem przechodziły mu przez gardło. Byłem ślepy, byłem potworem. Przebacz mi, Panie, błagam, przebacz mi. Daj mi jeszcze jedną szansę, tylko jedną. Jego płacz był krzykiem duszy, która wreszcie się obudziła. Jezus pochylił się i położył dłoń na jego głowie. Spłynął na niego spokój, jakiego nigdy nie znał. Miłosierdzie mojego Ojca jest nieskończone dla serca, które prawdziwie żałuje, powiedział Pan. Wstań, idź i napraw to, co zniszczyłeś. Twój czas jest teraz. Okaż im miłość, której cię nauczyli. I z tymi słowami postać Jezusa rozpłynęła się w nocnym powietrzu. W tej samej chwili rozbłysły światła samochodu, a silnik zaskoczył z cichym warkotem. Marek nie wahał się ani sekundy. Zawrócił samochód i popędził z powrotem do rodzinnego domu, jakby ścigał go sam diabeł. Wpadł do małej chaty jak burza. Stanisław i Janina siedzieli przy stole, nie jedli, tylko patrzyli w pustkę. Byli złamani. Gdy zobaczyli Marka, w ich oczach pojawił się strach. Ale on nie przyszedł krzyczeć. Padł przed nimi na kolana, chwycił spracowaną dłoń ojca i przycisnął ją do swojego policzka. Tato, mamo, wybaczcie mi, szlochał, a słowa płynęły z niego potokiem. Byłem głupcem, byłem okrutny, zapomniałem o wszystkim, co dla mnie zrobiliście. Proszę, wybaczcie mi, błagam was. Stanisław i Janina patrzyli na niego w osłupieniu, a potem w ich oczach pojawiły się łzy. Tym razem łzy radości i ulgi. Podnieśli go z kolan i cała trójka objęła się w uścisku, który leczył wszystkie rany, zmywał wszystkie grzechy i łączył na nowo to, co zostało zerwane. Napiszcie amen w komentarzu, jeśli wierzycie w moc przebaczenia i siłę odmienionego serca. Przemiana Marka była cudem, który mogli zobaczyć wszyscy sąsiedzi. Został. Następnego dnia oddzwonił do swojej firmy i złożył rezygnację. Drogie garnitury zamienił na robocze ubrania. Od świtu do nocy pracował w sadzie z energią i radością, jakiej nigdy wcześniej nie miał. Każde jabłko podnosił z szacunkiem, każdą skrzynkę nosił z uśmiechem.
Opiekował się rodzicami z czułością, o jakiej zapomnieli, że istnieje. Gotował dla nich, masował obolałe plecy ojca, czytał matce Biblię wieczorami. Jego śmiech znów wypełnił stary dom. Tym razem był to śmiech szczery, płynący prosto z odrodzonego serca. A wtedy stał się drugi cud. Zbiory, które miały być tylko obfite, okazały się wprost niewiarygodne. Jabłka były największe, najsłodsze i najzdrowsze od dziesiątek lat. Było ich tak wiele, że musieli wynająć dodatkowy magazyn.
Kupcy z miasta przyjeżdżali i płacili podwójną cenę, słysząc o niezwykłej jakości owoców z sadu Stanisława. Pieniędzy było więcej niż kiedykolwiek widzieli. Starczyło na spłatę wszystkich długów, na remont domu, na leczenie dla Janiny i na spokojną, bezpieczną starość. To było namacalne błogosławieństwo od Boga, nagroda za wiarę rodziców i za skruchę syna. Kilka tygodni później w małym wiejskim kościołku podczas niedzielnego nabożeństwa Stanisław poprosił o głos. Opowiedział drżącym głosem o swoim bólu, o modlitwie i o cudzie powrotu syna. A potem obok niego stanął Marek. W eleganckim, ale skromnym ubraniu, ze łzami w oczach spojrzał na zgromadzonych ludzi, którzy znali go od dziecka. Drodzy przyjaciele, zaczął, a jego głos był silny i pewny. Wielu z was widziało,
Jak się pogubiłem. Szukałem szczęścia w pieniądzach, w prestiżu, w pustych rzeczach tego świata. A przez to stałem się ślepy i głuchy na jedyną prawdziwą wartość, na miłość. Zraniłem tych, którzy kochali mnie najbardziej. Ale Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu nie pozwolił mi zginąć. Tamtej nocy, na pustej drodze, spotkałem Jezusa. On pokazał mi prawdę o moim życiu i dał mi szansę, na którą nie zasługiwałem. Dziś stoję przed wami nie jako człowiek sukcesu z miasta, ale jako syn marnotrawny, który wrócił do domu. I chcę wam powiedzieć, że prawdziwy skarb nie leży w bankach ani w korporacjach. On leży tutaj, w miłości rodziny i w przebaczającej łasce naszego Pana, Jezusa Chrystusa. W kościele zapanowała cisza, a potem rozległy się gromkie brawa i płacz wzruszenia. To było świadectwo,
które na zawsze zmieniło tę małą społeczność. Jeśli znacie kogoś, kto pogubił się w życiu i potrzebuje usłyszeć to przesłanie nadziei, podzielcie się z nim tą historią. Niech światło Bożej prawdy i miłości dotrze do każdego serca. Zostańcie z Bogiem.